Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Z tej strony Paweł. Dzisiaj na odcinku wyjaśniła się przyszłość Piotra Zielińskiego, Wiktor Osimhen z nowym kontraktem i pięć klubów w walce o Kyliana Mbappé. Tak więc ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Powoli przyszłość Piotra Zielińskiego zaczyna się wyjaśniać. Z najnowszych informacji wynika, że reprezentant Polski zdecydował się zostać w Napoli, a rozmowy De Laurentiisa z menedżerem zawodnika zmierzają w pozytywnym kierunku. Z walki o Polaka wycofało się natomiast Lazio. Wygląda na to, że saga dotycząca przyszłości Piotra Zielińskiego dobiega końca. Polak ma przyjąć warunki nowego kontraktu z Napoli i pozostać w ekipie mistrza Włoch, nawet kosztem mniejszych warunków finansowych. Menedżer reprezentanta Polski spotkał się z De Laurentiisem i z informacji włoskich dziennikarzy wynika, że wszystko zmierza w pozytywnym kierunku zamknięcia sprawy. Zieliński odrzucił ofertę Al-Hilal, a z walki o Polaka zrezygnowało Lazio. Rzymianie oferowali dwadzieścia pięć milionów euro, a De Laurentiis oczekiwał trzydziestu milionów. Pozostaje tylko poczekać na potwierdzenie ze strony Napoli. Francuz poszedł na wojnę z P S G. Postawa klubu jest jasna. Mbappé musi do końca lipca zdecydować. Albo przedłuża kontrakt, albo musi odejść. Włodarze P S G nie myślą jednak o odejściu za darmo. Jak podaje Marca, sytuacji we Francji przyglądają się przedstawiciele Tottenhamu, Manchesteru United, Chelsea, no i oczywiście Realu Madryt. Ci pierwsi poruszali temat przy okazji transferu Harry'ego Kane'a. Saudyjczycy wkrótce powinni przedstawić ofertę P S G. Wszystkie karty w ręku ma Mbappé i to do niego należy kluczowa decyzja. Francuz chce jedynie dołączyć do Realu Madryt. Zrozumiał swój błąd sprzed roku, gdy odrzucił królewskich. Teraz żałuje i czeka z niecierpliwością, by założyć biały trykot. Sprawa jednak nie jest taka prosta. Wiktor Osimhen ma jeszcze przez dwa lata ważny kontrakt z Napoli. Tego lata był łączony z P S G, Bayernem i Manchesterem United. Napoli nie chce sprzedawać Osimhena i żąda stu osiemdziesięciu milionów euro za jego transfer. W międzyczasie negocjując nowy kontrakt. Agent zawodnika opuścił obóz treningowy Napoli po trzech dniach negocjacji z De Laurentiisem, poczyniając postępy. Obie strony pracują, by osiągnąć całkowite porozumienie. Rozmowy mają zakończyć się do dwudziestego ósmego lipca.
Także z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Zostawcie subskrypcję, byście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!